W dniu dzisiejszym o nowych graczy zadbał Superbet, który to wychodzi z taką oto promocją. Jeżeli nie macie tam jeszcze konta i założycie je właśnie dzisiaj, to zachęcam zrobić coś takiego. Wystarczy wpłacić minimum 50 zł i zagrać kupon za minimum 2 zł, na którym należy wytypować zwycięstwo jednej ekipy z wtorkowych lub środowych spotkań w Lidze Mistrzów. To nic trudnego, dla przykładu może to wyglądać właśnie tak. No i najważniejsze, jeżeli uda Wam się to zrobić i Wasza ekipa wygra swój mecz, to Superbet wypłaci Wam dodatkowe 300 zł na dalszą grę. Bardzo fajna promocja, warto z niej skorzystać. Link do rejestracji macie w pierwszym komentarzu podpiętym pod tym filmem. No i standardowo konkurs o 20 zł Superbet. Wystarczy, że wytypujecie minutę pierwszego zdobytego gola oraz dokładny wynik tego oto spotkania. Pamiętajcie, że typujemy do godziny rozpoczęcia meczu. Komentarze bez loginu, dodawane lub edytowane po tej godzinie nie będą brane pod uwagę. To by było na tyle. Przejdźmy zatem do kuponów podesłanych przez naszych graczy. Miłego oglądania. Pierwszy kupon na dzisiaj. Po przerwie wracamy z Ligą Mistrzów. Mecz numer 1 Lazio Celtic i typowane jest zwycięstwo ekipy Lazio. Są oni faworytem i podejdą do tego spotkania pewni siebie. Dodatkowym atutem jest przewaga stadionu, na którym w tych rozgrywkach przegrali tylko raz przez 11 rozegranych spotkań. Następnie mamy Feyenoord, Atletico Madryt powyżej 2,5 bramki. W pierwszym spotkaniu padło łącznie 5 bramek, 3 dla Hiszpanów, 2 dla Holendrów. Dzisiaj wystarczą chociaż 3, a ostatnie występy obu ekip na podwórku ligowym mogą za tym przemawiać. Na koniec Barcelona-Porto z BTTS-em. W ostatnim czasie Barca traci po golu w lidze hiszpańskiej i warto przypomnieć porażkę 1-0 z Szachtarem w ostatniej kolejce. Dla Porto może to zadziałać motywująco i teraz na zakończenie Manchester City podejmie RB Lipsk i zostały wytypowane bramki w liczbie 3 lub więcej. Tutaj obie ekipy mają już pewne wyjście z grupy. Zostało pytanie, kto wyjdzie z pierwszego miejsca, a kto z drugiego. Manchester ma przewagę, grają u siebie i ta seria bez porażek na własnym stadionie może robić wrażenie. Forma strzelecka u City jak najbardziej w normie. Miejmy nadzieję, że RB też przypomni sobie ostatnie swoje mecze, gdzie bramki padały jak na zawołanie. Podsumowując ten kupon, kurs całkowity to 7,37, stawka 600 zł i potencjalna nagroda to, uwaga, 3,5 tysiąca. Kupon numer 2, pozostajemy w klimatach Ligi Mistrzów, ponownie Feyenoord, Atletico i typy na przynajmniej 2 gole i 4 kartki. W tej grupie jeszcze nic nie jest pewne, może to być mecz z tych decydujących o późniejszych losach. Atletico jest tego awansu trochę bliżej, ale pamiętajmy, że Feyenoord gra dzisiaj u siebie, a na swoim stadionie potrafią strzelać. Dalej mamy starcie Young Boys Crvena Zvezda z rozpisanymi overami na ten mecz i po kolei 1,5 gola w meczu, 7,5 kornerów oraz 2,5 kartki. W pierwszym meczu padł remis 2-2 i co najważniejsze, obie ekipy Nie miały okazji wygrać ani jednego meczu w tej edycji Ligi Mistrzów. Na awans nie ma już nadziei, ale walka o trzecie miejsce może być również ciekawa. Trzeci i ostatni mecz AC Milan Borussia Dortmund. Główną rolę gra tutaj niemiecka ekipa, bo typowane jest to, że strzelą oni chociaż jedną bramkę i wywalczą minimum 3 kornery. Forma Borussii trochę niestabilna, ale na jednego gola są w stanie zapracować. Ostatni występ ligowy przyniósł 4 bramki. W Lidze Mistrzów zdobyli 2 w ostatniej kolejce, a w starciu z Milanem na początku tych rozgrywek nie udało się pokonać bramkarza, ale w statystykach zdecydowanie przeważali. Spójrzmy jeszcze na liczby. Kurs ogólny 4,46, inwestycja równe 700 i możliwa nagroda to niecałe 2,5 tysiąca. Na zakończenie wlatuje taki trebel, gdzie mamy na początku starcie Szachtara Donieck z Antwerpem. 2 gole i 4 kartki przynajmniej w tym meczu muszą zostać zdobyte, jak i wyłapane. Belgowie po 4 meczach z zerowym dorobkiem punktów nic już tutaj nie ugrają. Szachtar natomiast ma szansę wskoczyć na drugą pozycję i muszą tylko i nie tylko liczyć na potknięcie Porto, które to podejmie dzisiaj Barcelonę. Pierwsze spotkanie tych drużyn przyniosło wtedy 5 bramek i miejmy nadzieję na powtórkę tego wyczynu chociaż w połowie. Na zakończenie 2 BTTS-y na mecz PSG Newcastle oraz Barcelona Porto. Drugi typ mieliśmy już okazję omówić. Starcie PSG z Newcastle zapowiada się bardzo interesująco. Obie ekipy popisały się w ostatnich swoich meczach ligowych. PSG rozgromiło Monaco 5-2, Newcastle Chelsea 4-1 i jak widzimy, bramek tam nie brakowało, dlatego dobrze w coś takiego zainwestować. Jak już mówimy o inwestycji, w tym przypadku to niecałe 600 zł, możliwa wygrana trochę ponad 2600 i spina to kurs całkowity 5,66. To tyle na dziś, dzięki za uwagę, pamiętajcie o naszej promocji Superbet, wpadajcie na Face'a, na naszą grupę, subskrybujcie kanał, jeśli chcecie być na bieżąco. Do zobaczenia i do usłyszenia.